Cześć, witam serdecznie w 15. odcinku mojej serii. W tym odcinku chcę pokazać płytę absolutnie legendarną, którą polecam każdemu. Natomiast duet, który nagrał tę płytę, to dwa różne światy. Vangelis w pewnym momencie swojej kariery spotkał się z Demisem Roussosem i postanowili założyć projekt Aphrodite's Child. Jeżeli Aphrodite's Child znamy tą kapelę, to nie może być nic innego jak ich legendarna płyta 666. Nie mylić oczywiście z polskim katem. Wydanie Vertigo, numer katalogowy 6673001 i powiem Wam szczerze, na tych dwóch LPK-ach jest dosłownie wszystko. Od uniesień seksualnych po naprawdę wspaniałą muzykę. Dwa longplaye, wspaniały gatefold i można to uznać jako rock operę, jako koncept album, zdecydowanie bliżej temu do koncept albumu. Po prostu to jest kolejna z tych płyt, z której gdyby został wycięty chociażby jeden dźwięk, ta muzyka straciłaby praktycznie wszystko. Wydanie zielone Vertigo, numer katalogowy 63 33 500 i 63 33 501, z racji tego, że jest to wydawnictwo dwupłytowe. Tutaj, wracając na chwilę do Vangelisa, jeżeli jego solową płytą najlepszą według mnie są słynne Rydwany Ognia, to Aphrodite's Child albumem 666 przeszli samych siebie. To prawie półtorej godziny wspaniałego odjazdu. Jeżeli ktoś nie zna tej płyty, szczerze polecam poznać, posłuchać, ponieważ na tych dwóch longplayach Demis Roussos i Vangelis sięgnęli absolutnie po coś nowego. I po prostu w tej muzyce można się wręcz zatopić, a jeszcze lepiej, bo jeżeli ktoś nie zna tej płyty, to tak naprawdę nie wie, co za chwilę może się stać. Muzyka całkiem nieprzewidywalna, a dzięki temu genialna. Serdecznie polecam.